Na początku świata było bardzo nudno. Wszystkie uczucia, które biegały po świecie, nie wiedziały, co mają z sobą zrobić. Pewnego razu wpadły na genialny pomysł. Szaleństwo wymyśliło, że będziemy się bawić w chowanego. Miłość schowała się przed szaleństwem, schowała się w krzaku róż. I szaleństwo zaczęło tak chodzić, troszeczkę zdenerwowane, z patykiem, gdzie może być ta miłość, i w końcu zaczęła rozgrzebywać ten krzak róż i pokaleczyła miłości oczy. Miłość jest ślepa i zawsze towarzyszy mu szaleństwo. Moi kochani, od tej pory, Marto i Łukaszu, kiedy wyjdziecie z tej świątyni, nie będzie się już dla was liczyło, co ja mogę zrobić, co ja mogę osiągnąć, co ja mam do zrobienia i tak dalej. Od tej pory będziecie jedno. Będziecie jedno, a to niestety wymaga umierania, bo bardzo często w miłości trzeba będzie rezygnować z własnego ja, z własnego ego dla dobra waszego małżeństwa.
Biorę Ciebie, Marto, za żonę i ślubuję Ci miłość, wierność i uczciwość małżeńską.
Oraz że Cię nie opuszczę aż, aż do śmierci. Tak mi dopomóż, Panie Boże Wszechmogący, w Trójcy Jedyny i wszyscy święci.
Do Sulbina, ale no, to tutaj nie jest nocleg w górkach. To teraz musisz jechać od Sulbina w prawo.
Żyjcie w szczęściu, w miłości. Kochajcie się, szanujcie się nawzajem, żeby zawsze wam Bóg był wskazówką.
Musicie się nawzajem szanować, musicie nawzajem umierać dla siebie, musicie rezygnować z własnego ja dla tej drugiej osoby, a dotrwać aż do śmierci.